Cześć, siemano, witajcie, jestem Agro Adam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mamy postępowy rolnik i mamy orkę. Jak widzicie, tutaj jest nowy pług Fortschritt, trzyskibowy do nowego yy, Ursusa, do większego. Z racji na to, że tamta trzyskibówka, co stała w tamtej wiacie, no, była zepsuta. Jak zacznę robotę. Normalnie jak ja podczepiłem do Ursusa, było wszystko dobrze, pojechałem na pole, opuściłem i jak ciągnik to spędził się do, do prędkości pięciu na godzinę i w górę, ten pług skakał i się w ogóle nie dało orać. Tak samo było w sześćdziesiątce. Potem szukałem jakiegoś innego pługa, też trójki chciałem zamienić po prostu, ale tutaj pamiętacie? Nie wiem, czy to pamiętacie, ale na serii Życie za lat komuny miałem Ursusa cztery pięć dwanaście. Do niego chciałem podczepić trzyskibówkę pług i to tak dziwnie podnosiło. Ja wam pokażę. Tak. I tutaj było wszystko dobrze, ale ta tylnia skiba, ta ostatnia, była na wysokości dachu w trójce zagonowej. Był problem, jak się opuszczało, to pierwsza skiba, to pierwsza skiba była tylko w ziemi, a i tak nie orała. Więc, więc takie problemy były. A z tym już jest wszystko dobrze. Nie, jak widzicie, tutaj trochę tego pola zrobiłem poza odcinkiem, tak samo to, to małe. Tutaj gdzie jęczmień był. Jeszcze mi zostało tamte, bo tamte nie jest ruszone w ogóle. Wodnik dałem obok wiaty. Ten cały, co został, został może jeden pełny rozrzutnik tego wodnika. Nie, chociaż więcej, chyba z półtora rozrzutnika może zostało. Oczywiście na końcu to przesiek się zrobi. Na odcinku raczej tylko to pole zdążę zrobić. A tam to już nie będę jechał. No pojadę jeszcze. Nie wiem, zobaczymy jak tutaj robota pójdzie. Jeszcze chwasty zostały. Ale ten Ursus jest już brudny. Naprawdę. Taki brudny. Muszę sobie jakąś myjkę kupić, żeby umyć to wszystko. No to wiedział, żeby taki brudny ciągnik był. O, nie. Trzeba cofnąć.
W następnym odcinku zobaczycie raczej kultywację sześćdziesiątką, bo już jest kultywator podszczepiony nawet. Wezmę na raz, wezmę, więc tylko cofnę. Więc zobaczycie yy, kultywację Al, albo tego pola, albo tamtego, bo na tamtym to jeszcze tak naprawdę yy, żadnych prac nie było, jeżeli chodzi o uprawę, orka na odcinku. Może będzie dzisiaj orka. Ale czekajcie, to już muszę taką bardziej jeszcze nie wezmę. Dobra, to i tak będę musiał się cofnąć. Chwilę. Czy naraz wezmę? Wezmę. Teraz się cofnę po tamto. Pług nie był drogi. Tam zapłaciłem za niego ile? No, chyba dwa tysiące. Tamten sprzedałem za osiemset złotych. Więc tak naprawdę wyszedłem na, na minus tysiąc dwieście. Tyle to, to trawa, tak jak mi to pola wlazła, że tak powiem. Też mam, może to zrobię. Próbuję zrobić. O. Tutaj jeszcze. Ojeju. Tak będzie git? Będzie git. Znaczy nie, nie będzie. Czekajcie, tu, tutaj trzeba jeszcze to. I po sprawie. I pole już ładnie zrobione. Tam poprawiłem, to poprawiłem. Dobra.
Też na następny sezon będę chciał już kombajn kupić. Jaki to nie wiem. Pewnie jakiegoś bizona. Ojej. Mówię pewnie, bo nie wiem. Jeszcze dokładnie jaki kombajn. A może nie bizona. Może Forszlita od razu. Takiego. Nie wiem. Nie zobaczę. Dzisiaj bez, dzisiaj bez muzyki. Tyle, bo nie miałem czasu już, żeby tego zrobić. Idzie dobrze. Tutaj taki mijak mały się zrobił, bo nie mogłem tego zaorać już. Eee, szybko pójdzie z tym pługiem, wam powiem. Pług ma szerokość e, półtora metra. No nie chwyciło mi tego. Tak muszę o i te chwasty teraz. Pójdą do zaorania. Ojej, znowu mijak. Muszę jakoś tak ojechać. No, tak będzie dobrze. Kur, kurczę, ja muszę to wyrównać. O. Ale wyrównałem wam powiem. Tutaj muszę teraz tego.
Ojej. Tutaj tego. Na koniec się sobie poprzeczniaki. <clears throat> Ja wam powiem, mi tak się podoba ten Ursus. On ma z tego co pamiętam sześćdziesiąt osiem koni. Więc yy, dobry. Mocny, jak na moje gospodarstwo. Też powoli trzeba będzie maszynę wymieniać już pod Ursusa. Na pewno do wymiany pójdzie yy, kosiarka, zgrabiarka, przyczesarka już poszła. Na pewno te dwie maszyny pójdą, kosiarka i zgrabiarka. Może rozrzutnik, chociaż tego nie wiem. Na następny sezon, jak, jak, jak już będę wymieniał, to wtedy. I tu już nie będę musiał się wracać, bo wezmę to wszystko na raz. Chyba. Nie, nie wezmę. I tutaj muszę tego odbił. Weź się cofnij. Jak zrobię to jakoś... No dobra, zrobię jakoś tak teraz. Potem się przewrócę z powrotem. Teraz tego.
I tutaj będzie git, z tej strony będzie dobrze już. Teraz tam. Teraz jeszcze tylko tutaj trzeba. I tutaj już zostało. No tutaj to na raz przejadę, będzie dobrze. Kurde, nie podniosę pół. Tutaj, jak widzicie, wszystko git na tym polu zrobiono. Uj, tylko żeby nie spaść teraz z tej skarpy. I tutaj też raczej wezmę wszystko na raz. Tak? O nie, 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 teraz nie. Teraz muszę jakoś tak o. I jeszcze. I teraz jest dobrze. Mam tutaj taka górka mała. No to widzowie, w tym odcinku będzie wszystko. Na tamto pole sobie zrobię już poza odcinkiem. Także ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie na następne odcinki i cześć!